Bangkok, stacja kolejowa. Łapię pociąg i udaję się do dość nietypowego miasta, znanego głównie zwierząt, które je zamieszkują. A podobno nawet przejmują kontrolę nad miastem. Witam wszystkich z miasta małp, czyli Lopburi w Tajlandii. Część z Was mogła widzieć ten film, w którym wściekłe małpy desperacko walczą o jedzenie. Tajska policja jest bezsilna wobec oszalałych małp, a mieszkańcy boją się opuszczać swoje domy. Małpy dokarmiane przez turystów zaczęły się szybko rozmnażać, a z powodu pandemii turyści przestali odwiedzać Lopburi. Małpy zostały przez to odcięte od łatwego pożywienia, więc zmuszone były wyjść poza swoją strefę zamieszkania i zaczęcia poszukiwania pożywienia na własną rękę. A władze Lopburi zostały zmuszone ograniczać ilość małp poprzez sterylizację. A jak to wygląda naprawdę? Niedługo się przekonamy. Przekonamy się niedługo, jak wygląda to miasto. Miasto znane jest właśnie z ilości małp, które zamieszkują te okoliczne ruiny, których tu pełno, gdyż Lopburi jest miastem dość starożytnym i tu bardzo ważnym, jeśli chodzi o historię Tajlandii. Ja generalnie bardzo lubię historię, lubię zwiedzać ruiny, jeśli są ciekawe, więc po prostu lubię zagłębiać się w takie ciekawostki, które interesują może nie wszystkich, natomiast dla mnie jest to po prostu super. Dlatego ja tu przyjechałem i z chęcią w końcu zobaczę, jak to wygląda wszystko z bliska. Ja teraz kieruję się do hotelu, bo muszę odpocząć. No i widzimy się niedługo. Gorąco, gdyż jest godzina pierwsza, a wiadomo, że w ciągu dnia w Tajlandii jest naprawdę bardzo gorąco, no i ciężko chodzić i zwiedzać świątynię, czy w ogóle coś robić. Dwie kwestie. No to nie wiem, czy pamiętacie taki filmik o małpach. Krążył on na początku pandemii obecnej, no wiadomo jakiej. Był on o małpach, które atakowały ludzi, szarżowały po mieście w poszukiwaniu jedzenia. Gromadziły się naprawdę w wielką chmarę. No i ten filmik na YouTubie zrobił około 3 milionów wyświetleń, także ten filmik był jakiś taki wiralowy.
Przedstawione są małpy, które po prostu gromadzą się, no i atakują. Także generalnie o tym mieście można było wtedy usłyszeć. Ja przekonam się niedługo o tym, jak tu w ogóle wygląda stan małp. No i druga kwestia, no to ciekawostka taka. Tutaj ukrywał się boss dawnej Jakuzy. 10 lat temu przyleciał do Tajlandii, gdyż miał wyroki w Japonii, no i ukrył się właśnie w mieście Lopburi. Ukrywał się przez 10 lat. Śmieszne jest to, że ktoś zrobił mu zdjęcie tatuaży jego na plecach, jak grał w szachy. No i przez tatuaże została ta osoba rozpoznana i no cóż, skończyła swój pobyt w Tajlandii, ukrywając się, gdyż po prostu te zdjęcia oczywiście rozeszły się bardzo szybko na Twitterze. No i wiadomo już było, gdzie ta osoba się ukrywa. Została złapana, no i nie wiem dalej, co się wydarzyło, ale chyba została odesłana do Japonii. Także nigdy nie wiadomo, kto może ukrywać się w mieście, w którym przebywamy. Tutaj sobie uploaduję właśnie film na YouTube'a. Jest on o moim wypadzie na Koh Samet w dżunglę, czyli cały weekend taki fajny sobie zrobiłem i nad tym filmem naprawdę długo pracowałem. Jeśli chodzi o jakość, to myślę, że jest to najlepszy film, jaki stworzyłem, a przynajmniej no starałem się stworzyć. Także jeśli będziecie mieć okazję, to obejrzcie ten film. No i wychodzę z hotelu, no i co widzę? Małpę. A więc tam jest normalna ulica, tu obok, a tutaj wszędzie są małpy. Zobaczcie, ile tego jest tutaj. Normalnie na chodniku, przy ulicy. I nie wiem, czy zaraz mnie zaatakują, czy nie. <laughs> No taka zgraja to mogła mi coś zrobić. Takie właśnie mini ruinki są wszędzie tutaj w Lopburi. Stoją sobie normalnie, jak gdyby nigdy nic. No i generalnie nic się tu nie dzieje. To jest puszka po kawie. Małpa sobie pije.
Generalnie dla tych małp to miasto jest jak taki wielki park rozrywki. A na obiad kurczak z orzechami nerkowca, czyli jedno z moich ulubionych dań w Tajlandii. Także zabieram się za jedzenie, wrzucam filmik na YouTube'a, no i idę dalej zwiedzać. Dobra, no to mam teraz godzinę czasu, żeby zobaczyć dwa miejsca, które chcę zobaczyć. Natomiast rozmawiałem przed chwilą z panią, która właśnie tam pracuje w restauracji. Mówiła, żebym uważał na kamerę, na czapkę, no bo małpy oczywiście kradną. Ej, no widzicie, no mam nadzieję, że nic się nie stanie i bezproblemowo to mi pójdzie. Oby tak się stało, no bo muszę uważać faktycznie. Czapkę muszę trzymać twardo na głowie. Przede wszystkim, no torbę, tak, bo tam trzymam wszystkie kosztowności, więc muszę po prostu spokojnie uważać te małpy. Także, no więc generalnie nie mam wyjścia, mam godzinę, więc po prostu idę. Zobaczymy, jak to wygląda. A generalnie dostałem taki kij i właśnie z nim chodzę jako moja broń przeciw małpom. Zobaczcie, ile tu małp jest, jak ja mam tam wejść normalnie. Jak już tam wejdę sam, to mnie jeszcze okrążą. Ja cię kręcę, co tu jest? <laughs> Nie wiem, czy wchodzić, czy nie, czy sobie odpuścić to miejsce, no bo... No kurde, jestem sam, tak? W grupie jest raźniej i łatwiej. Ja nie mam kija, zobaczcie tutaj małpa. Kurde. <laughs> Ale mam dylemat. Generalnie kamerować nie można kamerą, więc po prostu robię to telefonem. Generalnie stoją tam ludzie i po prostu czekają, aż skoczy im małpa na plecy, albo dwie, albo trzy. No i robią sobie zdjęcia z małpami na plecach. O, widzicie tego gościa tam? Także płacimy 50 batów właśnie za to. <laughs> Bo nic więcej tu się nie dzieje. Krótka notka historyczna, czyli miasto Lopburi istniało jeszcze przed VI wiekiem. Natomiast ten pałac, który teraz pokażę, króla Naraja, został zbudowany w XVII wieku przez francuskich i włoskich inżynierów. Miasto to też było drugim najważniejszym miastem w okresie Ayutthai. Natomiast po śmierci króla Naraja miasto po prostu zostało opuszczone, no i znaczenie tego miasta zmniejszyło się znacznie. To wszystko zostało zbudowane przez włoskich i francuskich inżynierów. Mamy tutaj stajnie dla słoni. U nas byśmy mieli jakieś stajnie dla koni. Natomiast to są stajnie dla słoni. Taka różnica. Chciałbym tu wejść i zobaczyć cały ten pałac, natomiast niestety jest już zamknięty. Ale do bramy jeszcze podejdę, zobaczę, jak to w ogóle wygląda i może wrócę jutro rano, jeśli się po prostu uda.
Tutaj, jak widzimy, te kamienie to są ruiny stajni dla słoni. Tutaj natomiast mamy królewską kaplicę i w tym budynku właśnie, kiedy król Narai był bardzo chory, Prapet Racha zwołał zebranie i przejął władzę właśnie w tym budynku. Także w skrócie w historii Tajlandii jest to normalne, że ktoś przejmuje siłą władzę, albo ktoś wykorzystuje to, że ktoś jest chory, albo po prostu wywołuje rebelię. I właśnie dlatego w Tajlandii było tak wielu królów. To jest mój hotel i balkon. I widzicie małpy po drugiej stronie. To miejsce jest krata i przez to się nie przedostaną. Please do not feed the monkey. Zgadzam się w 100%. Noc w Lopburi. Zobaczcie, co robią małpy. Tak samo jest tutaj mnóstwo małp na przewodach. Mam nadzieję, że nie skoczą na mnie nagle. I ja stąd chyba uciekam, no bo się patrzą. A ich jest więcej. Wow, kurde. Zobaczcie. <laughs> Co tam się dzieje? Dobra, ja uciekam z tego. Ja uciekam z tego miejsca. <laughs> Wychodzę rano przez swój hotel. No i co widzę? Małpy. Także tak zaczyna się każdy dzień pewnie w Lopburi. <laughs> Małpy wszędzie. Jak widzicie, na niektórych kablach są po prostu już kolce. Po to, żeby te małpy nie przerywały ich, nie przegryzały ich, skacząc lub bawiąc się nimi. Generalnie na tajskich marketach wystawiane jest naprawdę dużo rzeczy, które nie wyglądają apetycznie, nie wyglądają estetycznie. Jest dużo kawałków mięsa, których po prostu byśmy nie tknęli nawet, tak. Więc po prostu no parę minut tam pobyłem i nie zrobiło mi się jakoś dobrze, <laughs> że tak powiem, no.
Nie wiem, czy fajnie tak wystawiać na widoku takie części ciała, no. To po prostu jest normalne. U nas raczej by to nie było normalne. Także ja się ewakuuję stamtąd, no kupiłem co chciałem, sałatka, no i lecę jeść śniadanie. No i przyszedł moment, żeby żegnać się z Lopburi, z miastem małp i ruszać w stronę Saraburi. A po drodze jeszcze mam jedno miejsce do zaliczenia i pokażę wam, jak ono wygląda, bo naprawdę jest to słynne miejsce w Tajlandii, a przynajmniej dla buddystów. Także ja z hotelu się będę już ewakuować. 2 kilometry zostało mi do przejścia piechotą na stację, aby wziąć busa właśnie do tego miejsca. Także no, jest 8 rano, więc robi się już powoli gorąco. No to nie marnuję już czasu i zaczynam iść w stronę właśnie busa. Ale szczerze mówiąc, syf tu jest niemiłosierny, nie? Że oni tolerują to właśnie w ten sposób. Całe miasto generalnie jest ufajdane przez te małpy. Wiadomo, że te małpy robią co chcą, jedzą co chcą, wygrzebują co chcą, robią, załatwiają się gdzie chcą. Zobaczcie. Masakra, nie? Także dobra, ostatni rzut oka na małpy. Do widzenia. Jakieś walki plemienne. Patrzcie, jaki porządek tu piękny jest. <laughs> No cóż, atrakcja turystyczna, więc nie mogą chyba nic z tym zrobić. No ale tak to niestety wygląda. Został mi jeszcze ponad kilometr i jest sobie. Przed chwilą zatrzymał się taki songteł, czyli to jest taki mini busik tutejszy. Odmówiłem, gdyż po prostu wolę się przejść i poczuć dawną atmosferę moich podróży. Kiedy na przykład zdarzało mi się tak, że czasami z hostelu na wylotówkę zajmowało mi to dojście godzinę ponad, gdyż tak naprawdę czasami było to 5 km, czasem 7, a czasem nawet 10. To było czyste szaleństwo kiedyś. No ale teraz tak sobie trochę przypominam te czasy, kiedy muszę piechotą chodzić od miejsca do miejsca. Generalnie w Tajlandii tak zawsze promuje się szkoły. Jest taki tam podpis World Class Standard School. Chyba tylko w Tajlandii jest to używane i pewnie to w celach promocyjnych, gdyż gdzie indziej to nie funkcjonuje.
No i oczywiście też napisane jest English Program, Smart Child in Mathematics and Science. No i oczywiście musi być też dodane, że jest angielski program. Wszystko musi być na wejściu do szkoły, po to, żeby każdy przejeżdżając widział. Niekoniecznie jest tak, że to jest najlepsza szkoła w tym mieście. Po prostu taka jest promocja w Tajlandii, tak to wygląda. Oczywiście też uczniowie, którymi chcą się pochwalić, muszą być ukazani na bramie. W Tajlandii jeszcze takie busy w takim stanie są oddane do użytku. Ciekawa sytuacja.
Także już jestem na stacji, opuszczam Lopburi zaraz, kieruję się w miejsce, które zawsze chciałem zobaczyć. Może nie zawsze, ale po prostu od jakiegoś czasu ktoś mi kiedyś się polecił, więc jest po drodze, to nie przepuszczę takiej okazji. No i zobaczycie niedługo, jak to wygląda. Także ja na razie czekam, no i zabieram się w drogę.